Witajcie rodacy, wolna Polska mi się śniła. Jestem w Brzegu, idziemy na spotkanie Grzegorza Brauna. Frekwencja wydaje się być całkiem duża, ale to za chwilę wam wszystko pokażę. Czy duża sala, ile osób, wszystko się za chwilę dowiemy. YouTube, PL_KABU, to od Braunbusa.
Pełna sala. Już.
Już jest pełna?
Tak.
No to nasza robota wczoraj przyniosła efekt, bo jeździliśmy cały dzień tutaj tym busem, nie wiem, czy pan widział.
No tak, no ja też piszę na internecie i też zapraszam.
Okej. Super, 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 to mega, mega. Kolega z YouTube'a, ale kolega większy. Witaj, Dymit, ja jestem twoim widzem, bo ty mnie nie znasz, ale ja znam ciebie, My zrobiliśmy Braunbusa, nie?
Tak? Cześć, dzień dobry, bardzo mi miło.
To nasza inicjatywa właśnie i to właśnie u mnie na kanale masz całe tam różne filmiki.
Tak? Aha.
A nam po 10 tysięcy zasięgów, no coś tam się dzieje. A, bo kręcicie, a zagrywacie mnie.
Rozumiem, ale no pewnie, cały czas.
A to ty, ja ciebie, ty mnie.
<laughs> Tak, tak. A to też to jest twoja inicjatywa?
<laughs> Okej. Tak, z kolegą, z Karstenem. To i on się do mnie odezwał, no bo tam filmik się 16 tysięcy wyświetleń zrobił jeden, tam drugi 10, nie?
Rozumiem. No to fajnie, czyli będziesz popierał pana Grzegorza w najbliższych wyborach?
<laughs> Tak, jak najbardziej głosuję, popieram, podpisuję się, doceniam, nie?
Rozumiem.
<laughs> A ty na kogo głosujesz?
Super.
Nie powiesz przed kamerą pewnie, nie?
Nie, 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 ja jestem raczej apolityczną osobą.
Okej, a to co cię tu sprowadziło? To teraz ty mi do kamery coś powiedz.
<laughs> My jesteśmy, wiesz co, chcemy wszystkie wiece wyborcze i spotkania pokazać.
Aha, okej. Okej.
Wszystkiego dobrego. Dziękuję.
No wzajemnie. Słuchajcie, no sala pełna, jeszcze dużo czasu do rozpoczęcia, ale już sala jest właściwie zapełniona, także tłum ludzi. Czyli nasza praca przyniosła efekt. Braun Bus na miejscu, tak jak widzicie, czekamy na Grzegorza Brauna, ale my już jesteśmy, sala pełna, tak jak mówiłem przed chwilą. Pogoda, no lekkie chmurki, śnieżek, bez znaczenia, jest git. Także zaraz będziemy tutaj, zaraz rozpocznie się całe wydarzenie. Zobaczymy, nie wiem, czy to będzie godzinę, czy dwie, czy półtora i zobaczymy. Będą na pewno pytania. Także cieszy się już moje serducho, bo widzę, że nasza praca wczorajsza, czyli jeżdżenie Braunbusem po brzegu, przyniosła skutek, bo sala wypełniona po brzegi. Witam, kłaniam się serdecznie, Kalbarczyk, chyba znamy się.
Tak, tak.
Ja pana znam, a pan mnie też. Obaj siebie z telewizji znamy.
Tak, już się da.
<laughs> Obaj siebie znamy z telewizji.
Tak. Pan ma takie zasięgi, że trafiło to również do mnie.
Rozwijają się, tak, zasięgi, także rośniemy.
Także dotarł pan również do mnie.
Dwa słowa, jak tam frekwencja?
No, mamy jeszcze szereg minut, a już sala pełna, wszystkie miejsca siedzące zajęte i teraz
Tak. Już pełna. Czyli praca wczorajsza przyniosła efekt, bo jeździliśmy dużo.
tak, właśnie chciałem podziękować za intensywną pracę, ponieważ no co tu dużo mówić, obcinają nam zasięgi, nie dopuszczają do publicznych mediów, więc dzięki takim przyjaciołom udaje nam się dotrzeć do sympatyków.
No to dziękuję. Tak, wiemy. A, tak. Super. To jest wspólna sprawa, panie pośle, wspólna sprawa, także mamy wspólną sprawę, wolna Polska, tak, no, tu jest Polska.
Tak jest. Przyśniła nam się.
Tak, wspólnie nam się śni, tak jak mówiłem na filmie.
<laughs> Brawo, brawo.
Zasięgi ucinają z jednej strony, ale my z drugiej je odbudowujemy, także spokojnie, nie potrzebujemy TVN-ów, żeby mieć sukces, nie?
Dajemy radę, dajemy radę. I pozdrawiamy. Dzisiaj jeszcze Olesno, a jutro we wtorek o 18:00 Opole.
Tak, jak najbardziej. Ja wiem, tak. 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 Tak jest.
Zapraszam.
Też Idziemy. Do zobaczenia później. Kłaniam się. Braun gasi lewactwo. To pan ten transparent zrobił?
Nie, kolega.
Ile czasu to zeszło?
Oj, może z 10 minut.
10 minut.
Dla mnie to nie problem, taka gaśnica mała.
No fajnie, podoba mi się. A was co tu, chłopaki? Sprowadza?
Prowadza gaśnica.
Gaśnica, co innego.
Chcecie podpisać gaśnicę, tak?
Oczywiście, że tak.
A ja mam większą, co takie małe macie?
Samochodowe, żeby wartość samochodu była większa.
A, okej. To macie malutkie gaśnice. Zobaczycie później, moja jest taka. Co, Karsten, dużo osób?
No No tak.
Zadowolony jesteś? O, słuchajcie, mamy gaśnicę. Będzie podpisywana. Także idziemy legendarną gaśnicę podpisać do Grzegorza. Brawo. Przepychamy się z gaśnicą. Oj, będziemy długo czekać chyba. Ale poczekamy. Busza, to my tu z kolegą to <laughs> zrobiliśmy i będzie... Powodzenia, zwycięstwa oczywiście, robimy co możemy, żeby tak się stało.
Pięknie.
Oddolny ruch, taki działamy. No, żeby parę procent od siebie dorzucić do tego.
Bardzo dziękuję.
Z Panem Bogiem. Kłaniam się. Kłaniam się.
Wzajem.
Dziękuję. Witajcie widzowie, pierwszym gościem jest w Braunbusie Włodzimierz Skalik. Oficjalnie startujemy kampanię tym Braunbusem. Jak pan to widzi wszystko?
Pozdrawiamy z Brzegu. Właśnie zakończyło się spotkanie z najlepszym kandydatem na prezydenta Grzegorzem Braunem. Cóż, Braun Bus jest bardzo uniwersalnym pojazdem, bo oprócz tego, że zachęca sympatyków, wyborców do spotkania z Grzegorzem Braunem, to jest również fantastycznym miejscem do tego, by realizować różnego rodzaju ciekawe transmisje i można przekazywać informacje prosto z Braunbusa.
Dziękujemy, panie pośle, bo pan jest współtwórcą tej inicjatywy i Wolna Polska mi się śniła. Idziemy wygrać te wybory.
Mi również. Wszystkiego dobrego.
Kłaniam się. Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego.
Dzięki, dzięki.
Pozdrawiamy. Do zobaczenia na trasie.
Dzięki. Pani jest z Brzegu, tak?
Nie, ja jestem z Namysłowa.
Namysłowa, czyli specjalnie pani przyjechała, tak?
Specjalnie jestem wielką fanką pana Brauna, jestem wielką fanką prawdziwej Polski,
Super. Super. To tak jak my. Super.
żebyśmy wreszcie byli wolni,
Tak.
żebyśmy żyli w godnych warunkach i żebyśmy byli szanowani w świecie.
Tak. Czyli wystąpienie się podobało, rozumiem, prezesa Brauna.
Wystąpienie mi się bardzo podobało i ja jestem za panem Braunem już od dłuższego czasu i no nic, zrobię wszystko ze swojej strony, z tej strony takiej energetycznej,
Tak. No to ważne, to bardzo ważne, żeby tą właśnie moc przekazać, nie? W naród. My, no.
żeby pomóc panu Braunowi, żeby pan Braun został prezydentem.
Super, dziękuję serdecznie. No i za to trzymamy kciuki. My również tutaj, mimo że dziennikarze, to jednak stronniczy bardzo, bo też jesteśmy za Grzegorzem Braunem. Także...
A pan jest tutaj...
Z YouTube'a, PL_KABU YouTube, to my stworzyliśmy tego busa właśnie tutaj z kolegą.
A, to pan ten gaśnicowy ten, tak?
To pani oglądała na YouTubie? No tak, tak, tak. Piotr Kabu-Kalbarczyk, tak.
No właśnie.
Czyli oglądała pani już coś. Okej, no to też pani jutro siebie może zobaczyć na tym samym kanale właśnie PL_KABU na YouTubie.
Oglądałam i
Ten wywiad właśnie będzie opublikowany. Także
Jestem wielką patriotką i szanuję pana Brauna, że jest patriotą, prawdziwym patriotą.
Super.
Pan Braun jako dwudziestolatek wrócił ze Stanów Zjednoczonych do Polski. Zostawił rodziców, bo rodzice musieli wyjechać, bo byli prześladowani.
Tak.
Wrócił, powiedział, bo on jest prawdziwym Polakiem i dla niego Polska jest najważniejsza i wrócił do Polski.
Zgadza się. Zgadza się. No i
I od tamtej pory cały czas pracuje dla Polski.
potwierdzam.
I to jest jedyny człowiek, który może naprawdę zmienić wszystko tutaj.
Dziękuję.
To jest jedyny człowiek.
18 maja, także, czyli zaprasza pani do głosowania, rozumiem.
No, oczywiście, oczywiście.
18 maja. Nie Trzaskowski, nie Mentzen, nie Nawrocki, Grzegorz Braun.
Nie. Nie. Nie.
Tak, super.
Grzegorz Braun.
Dziękuję pani serdecznie za wywiad i zapraszam jutro do obejrzenia.
Ja również.
Zobaczcie, rodacy, tylko w sztabie Grzegorza Brauna sam szef sztabu powozi Braun Busa i rusza w Polskę osobiście.
Bardzo ładnie i dlatego pana Brauna posła uczulałem, żeby bardziej rozliczał Kaczyńskiego i PiS.
Tak. Tak.
Dlaczego?
No bo pan się wypowiada.
Dlatego, że przekazali całą Polskę Ukraińcom.
Tak.
Płacimy za nich wszystko. <clears throat> Nie dość, że w Polsce nie ma komu pracować, to jeszcze z naszego funduszu idzie na wszystko. To nie tylko 800+, ale to są potężne pieniądze.
Tak, tak, tak. To
Teraz prawdopodobnie gdzieś tam jakieś ileś procent mamy uchwalić, 75 miliardów będziemy płacić takiego haraczu dla nich i tak dalej. Po drugie, jak to się stało, że pułk Azow we Wrocławiu zarządza i rządzi? To oni nie walczą o swój kraj? Ponad 10 milionów Ukraińców wyjechało, nie chce walczyć o kraj, a nasi rządzący nas, Polaków, polskie dzieci, polskich chłopaków chcą wysłać w imieniu kogo? Dlaczego nie walczą o swój kraj, tylko uciekają po Polsce, po Niemczech, po całej Europie, tak? Dlaczego? Dlaczego?
no właśnie, no.
No powinni walczyć o swój kraj, odbudowywać, zamiatać, odgruzowywać. My jak chodzili w moim wieku, jak my chodzili do szkoły, to żeśmy zbierali butelki, makulaturę, żeby odbudowywać Kraków, Warszawę. Co oni robią? To się śmieją i się bawią. Ale może inaczej, może to dlatego wszystko tak jest, bo Polska może jest rządzona nie przez Polaków, co? Bo jakby Polska była rządzona przez Polaków, to ja wiem, czy Polacy by sobie pozwolili na takie coś, co?
No i
Może nim dojdzie do polityki taki jeden, drugi, może by ich jakoś przebadać. Zobacz pan operator, kierowca, mundurowy i tak dalej, specjalne badania przechodzi, nie?
no, no. Tak, tak. Każdy, każdy.
Takie, siakie i tak dalej, specjaliści.
A oni nic, tak.
<clears throat> No i dopiero jest pan dopuszczany, że będzie pan operatorem, będzie pan kierowcą. Tak. Oni nie. Oni nie wiadomo skąd. Oni mając 25-30 lat uczą się języka polskiego dopiero, nie? Oni gdzieś tam przyjeżdżają ze Szwecji, z Anglii, zostają ministrami.
Dziękuję panu bardzo. Jutro zapraszam, ten wywiad się ukaże na tym kanale PL_KABU YouTube. Pewnie chyba pan go śledzi, nie?
Tak, ale nie tylko. No.
Okej, dzięki.